Siemano, dzisiaj taki temat. Moduł e, z podgrzewania świec żarowych e, B M W. No wszystkich dzisiaj nie będę robił, ale tam jeden muszę zrobić dzisiaj. Ten z X sześć. Także cała reszta na bok. Bierzemy się za tego. No i żeby go naprawić, trzeba będzie go rozebrać. Tu tutaj jest ten dekiel jest wklejany. Trzeba będzie sobie tutaj delikatnie, na przykład nożykiem, trochę naciąć, no pobawić się trochę i znaleźć sobie później takie miejsce, żeby sobie podważyć i ten dekielek zdjąć. A z otwieraniem tego nie jest tak hop siup, żeby tutaj całości nie pokancerować, ja sobie tutaj ten rożek trochę obcinam, potem wkładam sobie śrubokręt, tutaj widać, i powoli ten dekielek, powoli, powoli, żeby go nie połamać, odginam i słychać, jak ten klej tutaj puszcza. No może nie być tutaj słychać tego. Dobra, za chwilę pokażę, jak już będzie zdjęty. No dobra, pokażę jeszcze, jak to mniej więcej większy sobie wziąłem. Tutaj mniejszym sobie trochę pomagam. Tutaj znowu większy. O, no i tak sobie jadę dookoła. No i tak to wygląda po zdemontowaniu. Czyli mamy tutaj elektronikę. No tu resztki tam plastiku to sobie weźmiemy tam. No nie przeszkadza akurat w tym modelu. No i mamy wszystko zalane w takim żelu. O, galaretka taka tu jest. No i co tu ulega uszkodzeniu? No na pierwszy rzut oka nic. Ale nagram to pod mikroskopem. Niestety pod mikroskopem nie dało się tego nagrać, bo ten żel bardzo odbijał światło. A problem generalnie polega na tym, że puszczają, to się trzyma, puszczają te połączenia. To się też trzyma. To też. To też. Tu coś jakoś dziwnie. Nie no, wszystkie trzymają. Co mi to sprawne przywiózł? No, tu mi się nie podoba. A, no tu się upaliło. O. Zasilanie się upaliło.
No to coś dziwna usterka. Zazwyczaj puszczają tutaj na tych przyłączach, ale to nic. Trzeba będzie ten żel usunąć. No i dobra, z grubsza sobie tutaj ten żel usunąłem. Coś ty narobił? Wąski, coś ty tu narobił? Wszystkie połączenia pourywał. No nie, no, no tak ma być. Wszystkie lecą i będą zrobione nowe. Także to sobie jeszcze tutaj muszę doczyścić ten obszar. Usunąć te stare aluminiowe połączenia. No i cały jestem w żelu tym. To jakby jakieś, nie wiem, no nie powiem co, jakieś gile z nosa. Dobra. No i tak to wygląda tutaj po oczyszczeniu z tego żelu. Teraz te pady tutaj, co są te druciki jeszcze na nich. Tych drucików nie obrywałem, łatwiej mi będzie je odlutowywać. Te użyte, uży-, które są użyte w tym module, bo nie wszystkie są użyte, bo płytka jest, widzę, uniwersalna, a po prostu w zależności od ilości świec żarowych jest więcej tutaj tych połączeń lub mniej. Więc te wszystkie tutaj sobie, mm, to są takie wlutowane takie, takie kostki i do tych kostek są przygrzewane te przewody. Te kostki sobie wylutuję po prostu. No i dałem sobie to na podgrzewacz. Teraz łapię sobie za ten drucik. O, i pad wyszedł. Odlutowane. I tak sobie z każdym z osobna robię. Nowe połączenia wykonuję <clears throat> przewodem internetowym oskurowanym. Musi to być taki, no, miedziany, nie? Bo te nowe to są, znaczy nowe też można kupić miedziane, ale w większości są to stalowe, powlekane miedzią. Tutaj no, najlepiej, żeby to był typowo miedziany przewód. Drut. Tak to sobie połapałem już tutaj na płycie. Teraz będę lutował do tych pinów. Do tego już mi podgrzewacz nie będzie potrzebny, więc wygodniej mi będzie bez niego sobie tutaj lutować. No i tak to finalnie wyszło. Polutowane. Teraz tylko dekiel. No i można oddawać. Także taka naprawa modułu świec żarowych z B M W. Na razie, do zaś.